Na Kniaziewicza nie było nas z raportem już dawno, konkretnie dwudziestego czwartego sierpnia był ostatni raport, stąd to już prawie dwa i pół miesiąca. No, tyle się różnych remontów dzieje, że nie można być wszędzie, a na Kniaziewicza zadziało się dużo. W tej chwili na odcinku w zasadzie za wyjazd ze szpitala ten główny są już krawężniki, są po jednej stronie północnej chodniki. Wykonano przede wszystkim prace podziemne i tu od razu warto zwrócić uwagę, że podobnie zresztą jak na przykład na Szparagowej, tu też wyszły problemy z instalacją kanalizacyjną i to o wiele większe niż pierwotnie zakładano, także tu mieliśmy <laughs> nieco kawałek dalej chyba najgłębszy wykop w Łodzi, nie licząc dworca i tunelu średnicowego, bo naprawdę to był wykop kilkumetrowy, gdzie byś tam zmieniano całą i wymieniano pewne elementy kanalizacji, co zresztą wpłynęło na długość tych prac. Tak czy siak prace trwają, widać nawet za mną prace trwają nawet w sobotę. Tu na tym odcinku od Zgierskiej do szpitala jest podbudowa, są też wylane dwie płyty przystanków. Widać, że przystanek nie będzie w tej takiej jakby zatoczce koło wejścia do szpitala, tak jak dotychczas było. Przystanek autobusowy będzie przesunięty, a jednocześnie ta zatoczka uzyska postać takiego skweru. Prace dalej na dalszym odcinku są może mniej intensywne, ale też już zrobiono instalacje podziemne, także tam też oczywiście rozebrano starą warstwę jezdni. Oczywiście tam na drugim końcu szpitala musi być utrzymany wyjazd dla karetek i tam cały czas jest utrzymywany jeszcze stary asfalt i tak samo na ulicy Kalinowej, która jest jakby jednym zadaniem razem z Kniaziewicza. Z tym, że na Kalinowej zrobiono to, co jakby nie utrudnia przejazdu, to znaczy trwają tam prace, już jest podbudowa, jeśli chodzi o taką zatoczkę małą przed przychodnią weterynaryjną, tam w zasadzie taki można powiedzieć parking, tam to też już zrobiono. Także prace postępują. No, termin wstępnie deklarowany, o którym była mowa, to jest koniec tego roku, czy precyzyjnie chyba dwudziestego czwartego grudnia. No, wydaje się, że ze względu na te problemy to jest raczej niemożliwe, natomiast wykonawca w tej chwili deklaruje, że zapewni przejezdność, czyli będzie wykonana jezdnia tego odcinka do końca tego roku. Wiadomo, jakieś prace uzupełniające potem. No i widać chociażby z tego, że pracuje w sobotę, że wykonawca się stara. No a cóż, budowa jak budowa ma też swoje prawa i czasami wychodzą rzeczy, których nie do końca można było wcześniej, które nie do końca można było wcześniej przewidzieć.